A tu Wam pokażę muchomora czerwieniejącego. Jest to ponoć bardzo dobry grzyb. Ja osobiście go nie próbowałem. Ale wielu ludzi pisze na internecie, że je zbierają i jedzą. Są to nawet w atlasie grzybów pokazane grzyby, które są jednymi ze smaczniejszych. Zaraz pokażę Wam, jak to wygląda, żeby go rozpoznać. On jest tutaj czerwony. Robi się, przyjrzyjcie się tutaj. Dosyć specyficzny muchomor. Nie wiem, nie próbowałem go jeść. Możemy go rozkroić, pokażę Wam dokładnie, czym on się różni od innych tych muchomorów. Przyjrzyjcie się. Tam, gdzie jest zaatakowany, po prostu grzyb czerwienieje albo się tak różowieje. Dosyć często łatwo go pomylić z innymi grzybami. Ktoś nie zbiera muchomorów. Patrzcie, jak rozkroimy nóżkę. Czyli trochę ciężko to będzie zrobić, ale może się uda. Widzicie? Robaczywy, no ale to jest muchomor czerwieniejący. Pozdrawiam. No chyba że się mylę, to niech mnie ktoś poprawi na tym filmie.